Nigdy się nie spodziewałem, że będę przeżywał coś powtórnie. Bo nie jestem młody, jak widać, nie? Dziękować Panu Bogu, mam 60 parę. No więc już żyło nam się w komunie, jak żyło, wiedzieliśmy, jak jest, jaki zamordyzm był i tak dalej. Jak jedynie słuszne media tylko nam kreowały rzeczywistość taką, jaką one chciały kreować. <clears throat> No i cóż, no i teraz przeżywamy coś podobnego na wzór tego, co było. Dla mnie to jest PRL bis i to w najgorszym wydaniu, bo się tego nie spodziewałem. Tym bardziej, że takie były różne piękne deklaracje, nie, miłości, czegoś tam jeszcze, spokoju, ładu i ach i och, nie? A tutaj kilka dni, kilkanaście, bo biorąc święta pod uwagę i tak dalej, dni robocze i mamy już taką, jaką mamy sytuację, no to boli, po prostu boli.
Ja jestem w obronie Polski i polskiej racji stanu. I to, co widzę, co się teraz dzieje, to jest antypolskie. Tak nie może być dalej. I myślę, że doczekamy się tego, że wróci porządny polski rząd, który będzie dbał o interesy Polaków i wszystkich nas tutaj. Chcemy po prostu wolnej Polski, bez żadnych tam dyrektyw z zachodu typu Niemcy czy jeszcze inni, nie?
Co pani popiera dokładnie?
Praworządność przede wszystkim.
I co pani chciała, żeby się zmieniło?
No, żeby się zmienił ten rząd na taki, który respektuje prawo przede wszystkim. I stara się przeprowadzić ustawy, a nie <laughs> wbrew prawu działa.
Bo dzisiaj... Mhm. No bo tutaj dużo osób właśnie ma hasła tam wolne media, sprawa Kamińskiego, Wąsika.
Oczywiście każdy ma prawo takie media oglądać, jakie chce. Co to jest, żeby likwidować część mediów, które działały i miały widzów, więc ludzie byli z tego zadowoleni. Płacą podatki, mają prawo oglądać takie media, jakie dla nich są odpowiednie.
Co sprawiło, że pani tutaj się dzisiaj pojawiła?
Zawsze jestem bronić prawdy. Od dziecka. Moja rodzina. Ja się tu urodziłam, mój ojciec tu się urodził, ojciec mego ojca tu się urodził, moja rodzina krew przelewała, żeby żyć w wolnym kraju.
A pani powiedziała bronić prawdy. Co to według pani oznacza?
Proszę pana, dobro będzie dobrem, a zło jest złem.
Jako młody człowiek uważam, że jest zagrożona moja wolność w każdym wymiarze. Przede wszystkim w wymiarze pluralizmu, w wymiarze wolności związanej z możliwością swobodnego wypowiadania się. No i to, co jest teraz z panem Kamińskim i z panem Wąsikiem, to bezprawne aresztowanie, bez nieposzanowanie przede wszystkim prerogatyw prezydenta. To jest straszne.
Prezydent został chyba w tym momencie postawiony, tak można powiedzieć, pod ścianę swego rodzaju, bo gdyby tego nie zrobił w tym momencie, zarzucono by mu, proszę, nawet nie ma miłości do bliźnich, swoich ludzi i tak dalej. Skazuje ich co, na śmierć, bo oni tam głodówkę podjęli. No jak on śmie i jak on tak może. Więc to z jednej strony, ale z drugiej strony znowuż będzie przeciwko niemu wytaczane najprawdopodobniej następne Następny zarzut, że skoro uznaje i powtórnie ułaskawia, to znaczy, że wszystko to, co było postanowione poprzednio, należy uważać za nieważne i aktualne pisowskie rozgrywki i tym podobne.
Sprawa była już rozwiązana przez ułaskawienie. Na jakiej podstawie wszczęto proces? Czy coś było powiadomione? Ktoś? Dokumenty wszystkie jakieś? Wszystko było? My nie wiemy.
No dzisiaj prezydent, państwo jesteście tutaj na zgromadzeniu, ale prezydent powiedział, że będzie ponowny wniosek o ponowne ułaskawienie. Jak pani to ocenia?
To już jego jest problem, bo ja raz ułaskawionej osoby, dwa razy bym nie ułaskawiała. Sprawa była zamknięta.